Witajcie, ja jestem Patryk, a dzisiaj dobijam 400 pucharków na Shelly. I kolejny mój zadymiarz, gdzie będę dobijał 15 rangę. Nie 400, 300 pucharków na bólu. Musicie tylko zostawić lajka i myślę, że takie 13, może po 5 dobijacie chyba, więc dychę też, więc no jak nie spróbować 13. Jak nie dobijecie, to nie wiem, będzie mi smutno trochę. Ale też ten, o, nie rozwaliłem. Ale też wesoło, że dobijecie chociaż 10. Chyba że w ogóle nie dobijecie 3 nawet, no to smutno bardzo mi będzie. Więc zostawcie lajka. Bo dla mnie to było męczenie zdobić taką rangę na tym, na Shelly. Tym, no na niej, nie? O, ból tam się bije, ładnie skorzystał. Nie wiem, czy ja to... O, dobra, zbrałem. Ała. Okej, tu może być... Ho, jaki! Jak ja to zrobiłem ładnie. Pięknie. Zostawcie za to lajka, naprawdę. Wow. <laughs> Ale to wykorzystałem. No, jak tego nie wiem. Jak to jest ile procent na to? On będzie mnie chciał... Ile bar cubów? Dobra, zbieraj. Będziesz miał 7 chyba. 8. Okej, jeszcze lepiej. Lepiej polecam mu uciekać, ale to jest jego sprawa. Ja bym teraz użył ulta i poleciał gdzieś indziej. No, też tak można. Ło! Dobra, uciekam. Nie! Bo jak on... Dobra. Uratował mnie. Dobra, zbierz. A! Okej. Okej, dobra, jak widzicie ładnie. Ja chcę jeszcze raz z tobą zagrać. Myślę, że też chcesz ze mną zagrać jeszcze raz? Chyba nie. Ale okej, no możemy lecieć. Kolejną rundę. Poczekamy sobie. No niestety. Ale myślę, że jeszcze jedną rundę to będzie 400 pucharków. A dopiero trwa to 3 minuty prawie. No to ponad 3 minuty. Dobra, mamy jeden. Fajnie by było ten dobić 150 subów na tym kanale. Bo nie kłamę, ale naprawdę chciałbym. O, pokazał się. To minus.
A, dobra, dobra, nieważne, może tutaj coś. Dobra, nie no, dobra, nie będę kampił. Nie będę taki. Trochę dawno nie nagrywałem filmów. No trochę, no. Dobra, tutaj to mnie chcieli skosić, no. Ej, oni mnie jeszcze skoszą. O ja! Ale tam jest dużo parkiów. No dobra. Lepiej tam już nie idźmy. Na pewno nie będzie pierwszego miejsca. Ale możliwe, że to znowu będzie moja najlepsza postać Shelly. Na tamtym koncie też miałem dobrą Shelly. O, dziękuję. Pozdrawiam tego pana. Myślę, że dobrze przeczytam. Princelol, że poczekał na mnie z tym parkiubem. O, dobra, on, dobra. Tego to ja nie mogłem zatrzymać. Chyba. Bo nie użył ulta. Oho, ho, dobra. Dobra, to było zbyt dużo. Widzicie, co się tam działo? Nieważne to była. To była taka minusowa runda, niestety. Ale dobra, brakuje mi jeszcze 6. Okej, myślę, że zajmę pierwsze albo drugie. To już będę miał ten. No, 400 pucharków. Myślę, że teraz pójdzie jak bardzo ładnie. O, czemu ja użyłem tego? Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, to są taci starzy, taci pokoczone, fu, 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 dobra, nieważne. <laughs> Chciałem coś powiedzieć, ale nie umiem. Nie no, to znaczy umiem, ale dzisiaj coś mi nie idzie na tym odcinku. Nie no, idzie, bo w sumie pierwsze miejsce zająłem i to nie wiem jak, ale okej. O, okej, tutaj te... Walnął. Tam coś się dzieje. Wolę już poczekać. Tutaj będzie ulcik, więc wolę tutaj być. A, okej. Jednak nie. Tylko tak poczekam sobie na drugie miejsce. Nie będę... Dobra. Tam się coś dzieje, ja skorzystam. Ło! Dobra, panie, co to była za runda? To była ładna runda, nie przyznaję. Więc tak. No ładnie, ładnie zagrał. Mateo, brawo ty. Dziękuję ci za grę. Wszystkim w ogóle dziękuję. I jest 400 pucharków na Shelly. Myślę, że już trochę mogę tak z Nitą lecieć. Ale <clears throat> jak zostawicie, nie wiem, jak mówiłem, 13 łapek chyba, to 400, nie no dobra, 300 pucharków. Może później polecimy na 400. Najpierw to tutaj mu... O, a może El Primo? Możliwe? Jak zostawicie 20, to będzie. Ale jak zostawicie 3, 15 albo 13, to będzie ból. A jak będzie 19, to najwyżej. Więc tak. To koniec tego odcinka. Myślę, że film wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę. I co? Na razie. Pa.